T V P Info przekazało wyjątkowo smutne informacje, nie żyje wybitny Polak. Śmierć słynnego aktora i reżysera pogrążyła w żałobie nie tylko bliskich i fanów, ale również cały świat artystyczny w kraju, to ogromna strata. T V P Info poinformowało o śmierci słynnego aktora i reżysera, wybitnie smutne wiadomości szybko obiegły krajowe media. To ogromna strata dla całego świata filmowego i teatralnego w Polsce, w żałobie pogrążeni są nie tylko bliscy gwiazdora, ale również fani oraz koledzy po fachu. W niedzielę czwartego października dwa tysiące dwudziestego roku zmarł Henryk Ignacy Boukołowski, wybitny aktor i reżyser oraz współzałożyciel Teatru Adekwatnego. Wyjątkowo smutne wiadomości o śmierci artysty potwierdził potwierdził Tomasz Wójcik, opiekun prawny Henryka Boukołowskiego oraz prezes Stowarzyszenia Teatr Adekwatny. Artysta w chwili odejścia miał osiemdziesiąt trzy lata. Henryk Boukołowski przyszedł na świat jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w Białymstoku, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku ukończył studia w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej. Występował na scenach warszawskich teatrów, Ateneum i Polskiego. Był również współpracownikiem Sceny Polskiej w Czeskim Cieszynie oraz Teatru Polskiego w Bielsku-Białej.